Pod hasłem Łączymy Pokolenia odbył się jubileusz 70-lecia Ludowego Klubu Sportowego Iskra Przysietnica. 30 sierpnia 1946 roku na zebraniu wiejskim powołano do życia zespół piłki nożnej. Była to drużyna nieformalna i niezrzeszona w żadnych strukturach związkowych, która rozgrywała wyłącznie mecze towarzyskie z drużynami z okolicznych miejscowości. Wiosną 1949 roku na młodzieżowym spotkaniu postanowiono założyć Ludowy Zespół Sportowy. Obecnie LKS Iskra Przysietnica zrzesza w swoich szeregach około 60 zawodników. W sobotę 2 lipca na stadionie klubu spotkali się działacze, byli i obecni zawodnicy, trenerzy, prezesi oraz zaproszeni goście, by wspólnie uczcić 70-lecie istnienia najlepszego klubu sportowego w powiecie brzozowskim. Przed częścią oficjalną rozegrany został turniej trampkarzy oraz mecz seniorów Iskra Przysietnica. Uroczystości jubileuszowe poprowadził dyrektor Muzeum Regionalnego w Brzozowie Mariusz Kaznowski. O tym, w jaki sposób piłka nożna wiąże się z miejscowością oraz jak łączy społeczność, w swoim przemówieniu powiedział prezes klubu Tomasz Rzepka.
Pan burmistrz życzył awansu do czwartej ligi. Jakie są szanse?
No, burmistrz jest też związany z tym klubem, no, życzy zawsze i doradza bardzo dobrze mnie. O awansie do czwartej ligi, no może za rok, żeby to wszystko lepiej poukładać. Mimo tego, że dobrze poukładane to wszystko jest, ale byśmy chcieli to naprawdę na swoich zawodnikach, na dobrych warunkach, na zdrowych warunkach, swoimi zawodnikami do czwartej ligi jednak próbować awansować.
Burmistrz Brzozowa Józef Rzepka w swoim wystąpieniu wyraził dumę z faktu, iż Ludowy Klub Sportowy Iskra Przysietnica jest obecnie najlepszy nie tylko w gminie, lecz również w powiecie. Życzył awansu drużynie, zapewniając przy tym wspieranie działalności klubu. Mieczysława Golbę, prezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, reprezentował wiceprezes Jacek Adamski, który życzył wytrwałości oraz dalszych sukcesów zawodnikom Iskry Przysietnica.
Iskra Przysietnica jest nie tylko wiodącym klubem w powiecie brzozowskim. No, na dzień dzisiejszy w drużynie seniorskiej jest to najlepszy klub, który zdobył 45 punktów i wyprzedza drugą drużynę, która reprezentuje powiat brzozowski, to jest Grabowianka Grabówka o 3 punkty i tak jest chyba od 2 lat. No a z młodzieżą to też ma wiele sukcesów, bo niedawno jeszcze jej młodzi adepci grali w drugiej podkarpackiej lidze. Teraz powodzeniem występują w klasie okręgowej organizowanej przez Okręgowy Związek Piłki Nożnej w Krośnie. Jeżeli chodzi o województwo podkarpackie, my mamy 4 klasy okręgowe. No i w tych 4 klasach okręgowych jest Iskra Przysietnica.
A jak pan ocenia zaplecze, bazę sportową, jaką posiada Iskra Przysietnica?
No to patrzę potem wszystkim tutaj chłopakom niczego nie brakuje. No mają wspaniały budynek, dobra murawa, dobry stadion. Myślę, że troszeczkę takich prac pielęgnacyjnych jeszcze przy płycie, ale jest to dobra płyta. Nie ta, bo miałem przyjemność jako piłkarz Występujący tutaj na terenie innego klubu Górnika Grabownica grać kilka lat temu tutaj w Przysietnicy, to było wtedy różnie z tą murawą. Dzisiaj jest zdecydowanie lepiej. Trybuny, krzesełka, no to wszystko świadczy o tym, że klub jest pod względem organizacyjnym przygotowany. No jak najbardziej. Dzisiaj są kluby w czwartej lidze, które nie mają takiego zaplecza. Nawet powiedzmy szczerze, może i w trzeciej.
W imieniu przewodniczącego Powiatowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe w Brzozowie Leszka Gierlacha głos zabrał Bronisław Przyczynek, składając przy tym życzenia oraz gratulując sportowej tradycji drużynie Iskra Przysietnica. Kierownik Biura Poselskiego Bogdana Rzońcy w Brzozowie Ewa Miciak przekazała grawer oraz odczytała list gratulacyjny od posła dla Iskry Przysietnica. Głos zabrał także radny Rady Miejskiej w Brzozowie Marek Wacek, który podkreślił, że jubileusz 70-lecia klubu to radosne wydarzenie, któremu towarzyszy czas podsumowań wieloletniej działalności. Podczas uroczystości burmistrz Brzozowa Józef Rzepka wręczył przeszło 70 statuetek w uznaniu zasług z okazji 70-lecia klubu. Przyznane zostały również brązowe, srebrne i złote odznaczenia Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej oraz statuetki dla sponsorów firmy Polikat, Elbo, Interq oraz burmistrza Brzozowa. Osoby związane z klubem Iskra Przysietnica podzieliły się refleksją, wspomnieniami oraz oceną obecnej formy zespołu.
O jakich największych osiągnięciach możesz powiedzieć odnośnie klubu Iskra Przysietnica?
Więc tak, zaczynając od genezy, to klub Iskra Przysietnica powstał, jak wszyscy tutaj wiemy, zaraz po wojnie, w 1946 roku, kiedy to jeden z brygady strzelców podhalańskich, pan Garbiński, założył tutaj sekcję sportową piłki nożnej. Ci piłkarze grali przede wszystkim na poziomie jakiejś takim najniższym wiejskich ligi i C-klasy. Dopiero w latach 80. wystąpiły takie znaczące sukcesy w klubie, gdzie drużyna prowadzona przez pana Józefa Dudka uzyskała awans najpierw do klasy A, a następnie chyba w latach 90., o ile się nie mylę, do klasy okręgowej. Był to pierwszy taki znaczący sukces w klasie okręgowej. Jednak po roku pobytu w klasie okręgowej była reorganizacja rozgrywek i zajmując bodajże 7. czy 8. miejsce, no niestety musieliśmy spaść, zostaliśmy zdegradowani do klasy niższej. Co dalej? Dalej no czekaliśmy też ponad 10 lat, kiedy to ja przejąłem drużynę i od tego awansowaliśmy do klasy okręgowej też z pierwszego miejsca w 2012 roku i od tego czasu przez piąty sezon już tutaj jesteśmy na tym poziomie rozgrywkowym. W tym roku zostaliśmy sklasyfikowani na 6. pozycji i jesteśmy jako najlepsza drużyna w powiecie brzozowskim.
W 77 zaczynałem karierę w Przysietnicy w juniorach. I potem przyszły czasy, że zawieszono drużynę w 81 i my zaczęliśmy C-klasę.
Od C klasy my zaczęli. Co rok był awans.
Ja byłem snajperem tak, po 5 bramek, po 6, po 3, w każdym meczu. Rzuty karne były dla mnie nieobrażone, ani jednego nie spudłowałem. Chodziliśmy na treningi o godzinie 8, o 10 my schodzili, bo trzeba było krówkę popaść.
Za moich czasów to my jeszcze popaśli krowy, wie pani. I jak już późno przyszedł, już się nie dobił tu. I my kopali, że my piłki nie widzieli. Tak do księżyca.
Najpiękniejsze wspomnienie związane z klubem?
To był awans. A najlepsze to był ten rok, że my szli jak burza po 4 latach okręgówka w Przysietnicy. Wie pani. Budowało się to wszystko. Nie było nic. No to żem spędził dość dużo tu. Jak to powiedzieć, pani? No.
I opłacało się.
Opłacało się, bo tego, tylko troszeczkę było kłótni w domu. Żona też nie łaskawie patrzyła na to wszystko.
I grałem od pierwszej drużyny tutaj przez 25 lat. A teraz to już chodzę na mecze tylko, bo już zdrówko nie pozwala na co inne. Także jestem wiernym kibicem, byłem działaczem tu przez około 20 lat.
W Przysietnicy piłka była słynna. Mój tato kiedyś zakładał ten klub w Przysietnicy. Pierwszym założycielem był klubu w ogóle w Przysietnicy. I tak zostało to rodzinnie. Brat grał w piłkę, ja grałem w piłkę i syn mój grał w piłkę, wyjechał. Także to jest tradycja rodzinna. Po dzień dzisiejszy jestem na każdym meczu, na wyjeździe, kibicem. Byłem zawodnikiem, a teraz kibicem.
Kiedy był pan trenerem Iskry Przysietnica?
5 lat temu. Trenowałem ze 7 sezonów. Wtedy akurat mieliśmy stadion zamknięty, bo był w budowie i graliśmy wszystkie na wyjazdach. No. Mój priorytet był taki, żeby nie spaść niżej klasy, bo wszystkie mecze były, można powiedzieć, na wyjeździe. No jakoś się nam to udało. Później takie nastały czasy, że trzeba było zrobić kurs trenerski. No ja już byłem trochę zaawansowanym wieku, już nie chciało mi się. Ale zawsze sercem byłem z Przysietnicą.
Na tą chwilę forma drużyny jest w miarę bardzo dobra, można tak powiedzieć. Staraliśmy się o najwyższe miejsce w tabeli, nie? Jest to szóste miejsce historyczne, najwyższe i osiągnęliśmy ten cel. Na początku nie szło, ale później już jak zatrybiło, to już było wszystko w porządku.
Jak przygotowania do sezonu?
No na razie świętujemy, a po świętowaniu będziemy wtedy się przygotowywać do sezonu.
Co przed wami?
No cel, by się utrzymać dalej w okręgówce i tak jak teraz może pobić to szóste miejsce, by wyżej było.
Przede wszystkim najpierw to chciałem podziękować za zaproszenie na to 70-lecie tego klubu, a forma zawodników, którą obserwuję od lat, bo znam tych zawodników od lat, kiedyś z nimi kopałem, teraz im sędziuję, coraz bardziej wzrasta, jest coraz lepsza. Drużyna Przysietnicy jest naprawdę bardzo dobrym zespołem, bardzo wymagającym i ich potencjał z roku na rok jest coraz lepszy. Myślę, że składa się na to wszystko cała organizacja, cała praca zarządu, trenerów, jak i kładziony jest bardzo duży nacisk na młodzież i to się wszystko rozwija, więc myślę, że z roku na rok jest coraz lepiej i będą z roku na rok bardziej się piąć do góry i czego im bardzo życzę.
Niedziela, czyli drugi dzień obchodów uroczystości jubileuszowych, związana była z turniejem dzikich drużyn Iskra Cup 2016. W zmaganiach sportowych udział wzięło aż 9 drużyn, m.in. pierwsza obecna do tej pory grupa kobiet o nazwie Iskierki Nawałki.
Jest to pierwsza żeńska drużyna w ogóle w historii dzikich drużyn zorganizowana w tym turnieju. I gra się super, walczymy z całego serca.
A jak rywalizacja z mężczyznami?
No panowie szanują, że tak powiem. Delikatni są, nie wchodzą ślizgami, szanują nas, także jest okej, bez kontuzji na razie jest w porządku.
Podczas trwających rozgrywek piłkarskich swój turniej przeprowadzili również młodzi piłkarze.
Chciałbyś w przyszłości grać w klubie Iskra Przysietnica?
Tak.
A jak dzisiaj ci idzie?
Dobrze.
Strzeliłeś jakiegoś gola?
Jednego.
Jak forma?
No dobrze.
Od najmłodszych lat mieszkańcom Przysietnicy wpajana jest miłość do piłki nożnej. O swoim spotkaniu z reprezentacją Polski w Arłamowie powiedział Alan, który marzy o tym, by w przyszłości zostać piłkarzem.
Robiłem zdjęcia z piłkarzami, rozmawiałem, pytałem jak tam, czy są przygotowani na mecze i tyle.
No i chyba byli przygotowani.
Byli.
A oglądałeś Euro?
Oglądałem wszystkie mecze.
I jak?
Dobrze.
Chciałbyś w przyszłości grać w piłkę?
Tak.
A kto jest twoim idolem?
Lewandowski.
Turniejowi dzikich drużyn towarzyszyły wielkie emocje. Kibice mocno dopingowali drużyny, a zawodnicy dzielili się opiniami na temat rozegranych meczy.
Mamy póki co dwa zwycięstwa, gramy o trzecie. Wygrywamy 2-0.
Jak atmosfera, bo widzę, że gorąca.
Jest ok. Gorąca, gorąca i zimna w sumie jest ok. <laughs> Mieszamy jedno z drugim.
Jak oceniasz szanse na realne zwycięstwo?
10 na 10.
Widzę, że z dużym poświęceniem grasz dzisiaj.
Tak, oddałam całe serce i jeszcze kawałeczek czoła.
Bardzo boli?
Bardzo, bardzo. Ale dostałam lód, fajnie. Jeszcze się schłodzę jakimś zimnym napojem i będzie fajnie.
A co się stało?
No, kolega jeden zamiast piłeczkę to w moją główkę.
Drużyny rozgrzewały się do sportowej rywalizacji muzyką wyrażoną przyjętymi na czas turnieju piosenkami definiującymi nazwy zespołów.
Ostatnia niedziela, jutro się rozstaniemy, jutro się rozejdziemy. Ostatni raz.
Mecz o pierwsze miejsce rozegrał się między drużyną PSG oraz zespołem Ta Ostatnia Niedziela. Rozstrzygnięciem spotkania były rzuty karne. W rezultacie wynikiem 4-3 zwyciężyła drużyna PSG. Uroczyste wręczenie nagród odbyło się na scenie. Puchar zwycięzcom wręczył prezes klubu Iskra Przysietnica Tomasz Rzepka. Dwudniowe uroczystości jubileuszowe zakończyła dyskoteka pod gwiazdami.
Zapraszamy wszystkich do tańca. Gramy dzisiaj tylko w
Przez te oczy zielone oszalałe. Gwiazdy.